Żadne z czytań biblijnych nie mówi wprost o niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii Panny. W ogóle mówi o jej życiu bardzo mało i nic na temat tego, co działo się w jej życiu, zanim przyszedł do niej anioł Gabriel. A jednak, zapewnia nas święty Paweł w liście do Efezjan, każdy z chrześcijan został przez Boga wybrany jeszcze przed początkiem czasów, przed założeniem świata. Nasz Stwórca zna nas przecież lepiej niż my znamy sami siebie. Nie ma przecież żadnego momentu w naszym życiu, w którym spuściłby z nas oczy. Nie jest przypadkowy ani czas, ani miejsce naszych narodzin. O ileż bardziej musiało być to prawdziwe z życiem Matki Syna Bożego. Nie na darmo czytamy przed Bożym Narodzeniem długą genealogię Józefa, w którą wpisany jest Jezus, Syn Maryi. Jedyne słowo, które może wskazywać na szczególnie wyjątkową sytuację Maryi, jeszcze sprzed poczęcia Jezusa, jest pozdrowienie anielskie, pełna łaski. I jeszcze dodane wyjaśnienie, znalazłaś łaskę u Boga. Oczywiście Boga nie można zaskoczyć, skoro On jest stwórcą wszelkiego dobra i piękna. Cokolwiek Maryja ma, pochodzi przecież od Niego. Dogmat Kościoła podaje do wiary, że Maryja nigdy nie miała w sobie nie tylko grzechu, ale nawet skłonności do grzechu. Żeby lepiej zrozumieć, co to jest niepokalane poczęcie, może dobrze sobie przypomnieć, co to jest pokalane poczęcie, a więc jaka jest sytuacja każdego innego człowieka. No oczywiście oprócz Jezusa Chrystusa. A jest ona dużo bardziej dramatyczna, niż to się niektórym filozofom zdawało. Niektórzy wyobrażali sobie, nadal sobie wyobrażają, że wystarczy człowiekowi dać dobre dane, żeby każdy o sprawnym rozumie był w stanie podejmować dobre decyzje. No to znaczy wybierał dobra, a unikał zła. Dobry, dobre dane, dobry algorytm, dobre wyniki. Tak jakby człowiek był jak sztuczna inteligencja, która zajmuje się po prostu obróbką danych. To oczywiście nie działa, jak widać w dzisiejszym świecie, bo przyrost dostępnej wiedzy nie prowadzi do bardziej moralnych wyborów. Wystarczy spojrzeć przez okno. Inni dodadzą, że potrzeba również dobrego wychowania, kształtowania postaw i tak dalej i tym podobne.
A jednak cokolwiek byśmy nie mówili, każdy człowiek ma zdolność, a czasem nawet pokusę niszczenia. Jakkolwiek by był dobrze wychowany, wyboru zła, mimo tego, że wie, że to zło. Jak pierwszy syn Ewy, Kain, którego Bóg uprzedzał, że grzech czyha u jego drzwi. My naprawdę potrzebujemy ratunku i uzdrowienia serca, naszych pragnień, a nie tylko większej ilości danych. Maryja jest nazywana w teologii nową Ewą, bo jest pierwszą, która należy do nowego stworzenia. Ona również potrzebowała zbawienia, ale w jej przypadku zbawienie przyniesione przez jej Syna Jezusa przyjęło formę wyjątkową. Ona od zawsze była służebnicą pańską. Nie było żadnego momentu w jej życiu, by jej serce byłoby pociągnięte przez zło, przez to, co się Bogu nie podoba. Jej dialog z Gabrielem objawia nam kobietę, która stawia pytania nie dlatego, że nie wierzy, że się plan Boży ziści, ale po prostu dlatego, że chce wiedzieć, jaka ma być w nim jej rola. Ciekawe, że anioł nie przekazał jej właściwie żadnych poleceń. Maria nie ma zasadniczo podejmować żadnych szczególnych działań. Nie dostaje żadnych rozkazów, żadnych wskazówek. Pan, Bóg, Stwórca nieba i ziemi, posłał do tej młodej dziewczyny anioła Gabriela, którego wcześniej posyłał z misją do proroka Daniela, by objawić mu przyszłość. Tymczasem posyła go, by podzielić się z nią jego radością, bo tak brzmi jego pozdrowienie w języku greckim, hajre, raduj się. Objawia jej największą chyba tajemnicę i Boży plan. Nie po to, by teraz szła i innym o tym opowiadała. Nie, po prostu z szacunku do matki Bożego Syna. Bo przystawało, to było oczekiwane, by ona wiedziała. Nie z konieczności, ale z szacunku. Niepokalane poczęcie Maryi jest właśnie takie. Nie z jakiejś logicznej konieczności, ale po prostu z miłości i z szacunku. Niepokalane poczęcie mówi oczywiście wiele o Maryi, ale mówi też wiele o Bogu. Otóż okazuje się, że nie wzbrania się On przed czynieniem wyjątków. Choć jeden jest Zbawca i pośrednik między Bogiem a ludźmi, Jezus Chrystus, to drogi i sposoby, jakimi Pan prowadzi do spotkania z Nim, mogą być wyjątkowe.
Kim jest Chrystus, jaki jest Chrystus i co o Bogu opowiada Chrystus w dzisiejszym słowie? Ta dzisiejsza Ewangelia i dzisiejsze święto Niepokalanego Poczęcia mówią nam o Bogu, Jego opatrzności, Jego planach, a także o, o Jego trosce o każdego człowieka. To, w jaki sposób dzisiaj Bóg zwraca się do Maryi, pokazuje Jego troskę, Jego delikatność, Jego sposób działania i Jego mądrość w zra- w zwracaniu się do każdego z nas. Bóg dzisiaj mówi do anioła, mówi do Maryi przez anioła: jesteś pełna łaski. I nie stwierdza tutaj faktu, że w tym właśnie momencie Bóg obdarza cię łaską, ale mówi o tym, czym Maryja żyła już od początku swojego życia, czym żyła od swojego poczęcia. Bóg wpierw działał w Maryi, a następnie w momencie, który uznał za najbardziej odpowiedni, przychodzi do niej niejako z wyjaśnieniem tego, co już w jej życiu się działo, ale jednocześnie z zaproszeniem do jeszcze większych rzeczy i z opisaniem i przedstawieniem tego, ze względu na co jej życie do tej pory już było tak piękne. Niepokalane poczęcie mówi nam przede wszystkim o Bogu, o Jego hojności wobec nas, o Jego hojności, której możemy jeszcze w danym momencie nie widzieć, nie doświadczać. Możemy jeszcze jej nie rozumieć. Możemy czekać dopiero na moment, kiedy ta Jego hojność w naszym życiu będzie wyjaśniona. To dzisiejsze święto mówi również o znajdywaniu przez Boga najwłaściwszego momentu, najwłaściwszej chwili i najwłaściwszego sposobu, aby do nas przyjść i aby swoją tajemnicę przed nami odsłonić. Mówi jednocześnie o tym, że każdy z nas ma wartość, każdy z nas ma głęboki sens w Jego oczach. Mówi jednocześnie o tym, że Bóg skrupulatnie dobiera środki i bardzo delikatnie dobiera środki, z jakimi do nas przychodzi, w jaki sposób do nas się zwraca.
aby traktować nas z jak największym szacunkiem, aby zapraszać nas do udziału w jeszcze większej tajemnicy, ale jednocześnie, by pozostawiać nam pełną i całkowitą wolność w naszych wyborach, ale jednocześnie, by pociągać swoją miłością.
Szczęść Boże, nazywam się Łukasz Woś i chciałbym zaprosić Was na film, a dokładnie do współtworzenia filmu, który powstaje. Film będzie opowiadał o podejmowaniu decyzji, a bohaterami będą bracia, którzy u nas w zakonie podejmują ich jak najwięcej z nas wszystkich, to znaczy nasi prowincjałowie i generałowie. Oni opowiedzą nam o procesie podejmowania decyzji, o wierności decyzjom, ale też o niewierności decyzjom. To wszystko powstanie dzięki Twojemu wsparciu, za które już teraz dziękuję. Link do zbiórki znajdziesz w opisie filmu.
Dziękujemy naszym patronom i patronkom, bez których nie byłoby chlebaka.